Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w taką wieżę, która się niszczy. Jedna osoba będzie stała o tam, a druga będzie niszczyć. To nie jest jakby Jenga, ale teraz się wylosowała taka mapa i ona jest najgorsza. Kto jest na dole, kto jest na dole? Na dole ciekawe kto będzie. O, już rzuca. Ta Jenga jest najgorsza, bo spadniemy, spadniemy. Nie.
Unikaj.
Jak mam unikać?
A jak leci na górze, on to musisz unikać. Oj, oj, oj.
Uwaga.
Najgorsze to robienie.
No. Trzeba...
Ludzie spadają!
Oni skaczą specjalnie na dół.
A. Myślałem, że...
Nie, nie! Jenga, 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 please. E, widzowie, wybaczcie, że spadliśmy, ale to nie nasza wina. E, no, trzy osoby.
Trzy osoby tylko żyją.
To jest niesamowite, jak on to robił.
No to jest jakiś pros.
No bo je... No bo je, nie, no bo chodzi o to, że Jenga jest najgorsza. No bo te rzeczy się tak zawalają.
No tak.
No i... Więc może zobaczymy się widzowie, jak będzie następna mapa. Kurta. Wspinam się na samą górę, żeby widzieć, gdzie strzela. Oj, gdzieś on strzelił. Oj, tutaj strzelił. No to już nie wejdziemy sobie na górę. No, jednak wejdziemy. Wchodzimy wyżej. Oj. No. Uwaga, rzuca.
Uuu. A jeszcze to jest takie wytrzymałe.
No to nie jest wytrzymałe.
Trochę. Zejść na dół.
Nie da się. Jednak udało się, ale ja muszę patrzeć. Jeśli usłyszymy dźwięk, no to
Oj, oj, oj. Schody się zaraz zawalą.
już się zawaliły.
No ale te, na których stoisz. Gdzie on rzuca? Gdzie on rzuca?
Jeśli będzie... Eee, na razie to jeszcze chyba nie rzucił. Dobra.
O!
On...
Uuu. Ktoś jest na samej górze.
On...
Czy, nie wiem, czy na samej.
On zaraz... O nie, już się nie da wyjść tam na górę.
Oj, oj, oj. Oj, oj.
Ten typek już ma ucieczkę, ale tylko słabo. O, o, on chce zniszczyć całą tą ścianę, żeby to się zawaliło.
Czemu on tam...
Żeby osoby, co są na samej górze, żeby zginęły.
A, o to mu chodzi.
Pewnie.
No to dobrze, to dobrze, że nie poszliśmy na samą górę.
Ale chciałem.
A jeśli byś zrobił. Schowaj się bardziej. Ma, ma to ciężko już.
No, ciężko. Ale on nas, on nas nie widzi o tam, jak jesteśmy.
Kiedy? No wiem. Ale mu się chyba, my, my się mu chyba podświetlamy.
No chyba nie.
Nie?
No nie wiem.
Mi się wydaje, że się podświetla.
No tylko, ale na razie tylko u nas się podświetlamy.
No tak.
Nie wiem. Aha, dobra, wygramy już. Ten typek nic. Dobra, rzuca. Jednak przegramy. On rzuca. Ej, jesteśmy prawie na samym dole, widzowie.
On tak na, nisko rzuca to to.
Musi albo przyspieszyć, albo dać wyżej. A no na samym dole nie ma przycisku. Super. No. <clears throat> Patrzymy, patrzymy, czy ktoś... To jest nasze miejsce. No i wygraliśmy! Jej! Wybieramy mapę. Trzy, trzech ludzi w jednym miejscu. Świetnie. Sklep z przedmiotami.
Albo czterech nawet.
O, nie chce mi się. Yy, mapa, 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 ta.
Zagłosuj na coś fajnego.
Aha. Cin... Oj. A wiesz, że na niektórych mapach są windy, ale akurat teraz.
Uuu.
Ej, gdzie on jest? Jestem na samej górze. Skąd on rzuca? Stąd. Ej, ja schodzę na sam dół.
O no.
Ale ja chcę zobaczyć miejsce, gdzie on rzuca. Bo on rzuca dosłownie gdzieś tutaj, pod nami. Gdzie on?
Jest jeszcze niżej.
Gdzie on może być? Yy.
On tak nisko to rzuca. Gdzie on to rzuca?
Na samym dole pewnie, żeby specjalnie.
I wszystko zawalić.
No.
Jakie to jest wysokie.
Nie, on chyba wyżej nawet rzuca niż my jesteśmy, czy niżej? Mi się wydaje, że wyżej.
Niżej.
Na pewno?
Nie wiem. Zeskocz na sam.
Nie, bo zginę.
A.
Bo od upadku też się dostaje.
Aha, to ja nie wiedziałam.
Dobra, jednak niżej, bo widać było.
No. Jaki dźwięk.
Oj, od tutaj!
O kurczę.
On w nas zaraz walnie. Jeśli będzie na nas lecieć, no to od razu uciekamy.
On kibelkiem rzuca.
No nie wiem. Może mu się podoba. To nie jest śmieszne. A jak to ma? On zaraz nas zabije.
Zwali ciebie.
Nie zwali. Nie zwali, nie zwali. Są jeszcze dwie ściany. <laughs>
Jak on schody rozwali.
Może bym zszedł tak troszkę niżej, bo dosłownie chyba została tylko dwie ściany zostały utrzymujące nas.
No, raczej.
Zejdę jeszcze.
Ja mi się użyło. U.
Może zejdę.
Na pewno. On to podnosi.
A on wyżej. No teraz to wyżej. On przerzuci.
No to potem podchodziliśmy.
No, no to idziemy na górę.
Ja chyba się...
Aha, to nie wyjdziemy na górę.
<laughs> Ej, to tylko tu trzyma prawie. Chyba.
Tak naprawdę to zostaliśmy w jednym uwięzieni.
Nie wiem. O mało sekund zostało.
O, wygramy już. Ja mogę nawet skoczyć już.
A gdzie? A, są.
Ha, ha, ha. Ale z niego
Ambik. I co ten typek robi?
leży. Jakoś się zbugował.
No. O.
O, wygraliśmy. Jej. Wybieramy mapę tą.
Domek?
No. Idziemy przejść parkoura. Nawet nie zdążymy. Zostało sześćdziesiąt siedem sekund. Został jeden. Już. Oj, niestety już nie możemy grać. Pomóc w ogni.
O. Jakiś wielki człowiek. Gracz.
No, może...
Aha.
A, jesteśmy na samej górze, na szczęście. <gasps> Zespiliśmy się na samej górze.
Ale mały.
Aha, tamta osoba wyszła.
Co? Aha.
Czemu on jest taki duży? W ogóle brzydki jest ten skin według mnie.
No.
A mój jest ładny.
Może...
Widzowie, ocencie od jednego do dziesięciu w komentarzach.
No ładnie.
Co?
<laughs> Dobra, nieważne.
Co? No tak. Ale powiedział.
Co to za...
Aha, jesteśmy na samym dole. Auto!
Wyjściu auto. Jeżeli da się jeździć.
Pewnie się, pewnie się nie da.
Jeżeli się da, to...
To wygraliśmy.
No nie da.
No. O, jednak się da.
To!
Gdzie on rzuca?
Najlepsza gra.
Tam rzuca.
Wiedź to tam.
Ej, no człowiek, weź się.
O kurczę.
No, ludzie!
Jeżeli oni cię wypchają, to... No to... No to przynajmniej.
No ludzie, nie właźcie pod koła.
Czemu? Co tam się dzieje?
To auto zostało rozwalone.
Które?
No to.
Ej no. Nie możemy oberwać. O kurde.
Oj, utknęliśmy autem. Ja bym chyba wyszedł tak w sumie. Dla bezpieczeństwa.
To jest najlepsza mapa.
Ej, zostało, zostało ze siedmiu na dziewięć graczy.
Ale patrz! Jak dużo sekund jeszcze.
No. A zobacz, ile graczy zostało. Dobra, idziemy na górę.
Może samochodem wiedziesz.
Nie da się, bo się zbugowaliśmy.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Nie wiem, czy się da wyjść wyżej.
Dać.
Ale mógł rozwalić. To jest dziura chyba. No i jest spoko. No chyba w tamten drugi strzela tylko.
O, strzela tu i tu. Zale... Ale dosłownie w nas by strzelił. Hmm.
Ale rozwalony jest ten wieżowiec.
Widzowie, nie przejmujcie się tym, że tam w tle płacze mój brat. Mam nadzieję, że go nie słyszycie.
Oj, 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 oj.
Ej, dosłownie, gdybym nie wszedł.
Wygraliśmy.
No. Mm. No. <clears throat> Aha.
No, wybierz mapę. Aha.
Nie dałem rady.
Klasyczna jęga. Nie.
To... Jesteś rzuca... Jesteśmy rzucającym.
Nie. Cieszysz się czy nie?
No, trochę nie. O.
jedenaście na jedenaście graczy.
No bo jeszcze nikt nie zginął. A, jednak widzimy graczy. To miałeś rację.
No właśnie. No. Wow, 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 wow!
Większość graczy teraz odpadnie. O, zostało czterech graczy. Teraz w dół. Dół. No w dół.
Chyba musisz podejść. O tak. Tylko nie wyżej wejść, bo zrzucisz ten kloc.
O.
Oho.
Aha.
No.
No i przegraliśmy. Kliknęli. Ale został jeden gracz.
No to dobrze nam poszło, dobrze.
Dosłownie. No.
Wybierz jęgę.
Jęgę.
Znaczy ten.
Budynek.
No budynek właśnie.
Ej, no i widzowie. Jeśli zginiemy, no to Julek będzie grać.
No dobra.
No. Jesteśmy graczem. O, winda. Tylko że no, niestety nie pojedzie do nas.
Uuu.
Jest, jest.
Jest, daj. Aha.
On jeździ tylko na samą górę albo na sam dół.
Tam jest samochód.
Gdzie?
Na dole. Albo ten, ten to ten
On tymi.
Są. Jakimiś. Ale rozwala!
O, on w nas rzuca.
To on odwala!
Haha, on sobie budynek zniszczy. Weź winda, zjeżdżaj tu. Aha, popsuł windę. Świetnie.
Oj, oj, oj. No to.
A ta winda działa? Też ta jest popsuta.
Nie.
Jest.
Ej, on w nas walnie zaraz.
Ojej. On w nas celuje! Schowaj się gdzieś.
Dosłownie rzeczy. O, winda, winda, winda. Ta winda chyba, mam nadzieję, że pojedzie.
Jedź, windo, jedź, jedź, jedź.
Proszę, jedź.
Jak on nawala tym.
Już będę się stał w razie czego.
Ile sekund jeszcze?
<laughs> Całego budynku już nie ma. O Jezu, teraz to dosłownie nie ma całego budynku.
Zostań sobie w tym.
Zostaliśmy zamknięci.
Gdzie on jest? Oj, oj, oj.
No tam jest. Teraz on ma... To te... Oj. No to teraz będzie musiał Julek grać.
Nie.
Bo on dosłownie teraz musiał trafić.
Poddaj się.
Poddaj się. Ja tutaj będę siedziała. Ja siedzę jakby coś obok Julka. Widzowie. Na mapę zagłosuj.
O, zapomniałem. Jaką? Tą?
Na której chcesz.
To to. Albo to. Siedziba Roblox. Mam jakieś spiny czy nie?
Siedzib, siedziba.
Oprócz koło. Aha.
No spróbuj mnie przyznać.
Nie, no to będzie. E, no a.
Ale to jest inna mapa. To wszystko się zresetowało. Musisz zagłosować teraz.
A Jezus.
Nie zdążyłem.
<laughs>
Czemu ten budynek jest cały czarny? A, bo jest noc.
Nie wiem. O, gość jakiś. Iść na sam dół czy na górę, powiedz mi.
Ja bym poszedł na samą górę.
Tak?
No.
No to idę.
Ale bezpiecznie byłoby na samym dole.
Mówiłem, że jest piękny. Gdzie on celuje?
To nie tam. Tam jest mapa.
A. Jaki głupi jestem.
Nie stąd.
To skąd? O kurde.
No tak. No to się zmieniamy.
<laughs> Nie wiedziałem.
Widzowie, widzimy się, jak zacznie się kolejna runda. E, widzowie, właśnie się zaczyna kolejna gra. Głosujemy na mapę. No to niech będzie o ta.
Fajny ten wieżowiec nawet.
Ej, widzowie, dzięki mnie to wszyscy zaczęli na tą mapę głosować. Ja pierwszy zagłosowałem, no i wszyscy zaczęli głosować.
Ej, no. Jeden gość mi zagłosował.
Zabić go.
Zdrajca.
Zdrajca.
Podłoga to lawa.
Czyli nasza. Winda.
Dawaj na windy.
A nie to schody. A nie to winda.
Aha. Nie dość tu. To jest parkour. Z auta Samsunga nie ma.
Aha.
Oj, oj, oj.
Aha, zamknął wejście do windy.
Oj, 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 oj.
Nej! A!
Aha.
Podłoga to lawa.
To się zwiększa? Wysokość?
Nie!
A, nie, nie zwiększa.
Chodzi o to, że jak on zniszczy całą podłogę, no to umrzemy. No a da się zniszczyć tą podłogę.
No wiem, ale nie schodź tutaj.
Ja też by winda zjechała do nas. Oj. Ej, on do nas będzie już trafiał specjalnie. Specjalnie rzuca nas, widzowie. Wybaczcie, że mówimy tak mało, ale po prostu się nie możemy skupić.
No.
Musimy się skupić na nagraniu. Żeby to...
O, winda przyjechała!
Aha. No to teraz Jurek. Chyba że Jurek nie chce. Chcesz? No to Jurek. No to to będzie ostatnia runda i będziemy kończyć chyba. Na dziś.
O, mapka jakaś, no to to.
Jurek, tylko wybieraj fajne mapy.
No tak wybrałem.
Nie możesz umrzeć tak jak ja.
To jest lawa? Nie.
Nie, no tam gdzie jest napisane lawa, no to tam jest lawa.
No właśnie. Wieżowiec się wali. On był zielony w ogóle. Nie zwróciłem uwagi na to.
No. A ja przywróciłem. Mani. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz, wasz ulubiony kolor. Bo mój to zielony, a Julka czerwony.
No i czerwony.
Więc piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione kolory. A my każdy komentarz czytamy.
No właśnie.
No właśnie. Jeśli, jeśli,
O, rzucający wygrał.
no, jeśli byście coś napisali, no to my to przeczytamy i albo odpowiemy w komentarzach, ale raczej na filmach będziemy odpowiadać na wasze pytania.
No.
Albo odpowiadam będę sama, bo <laughs> nie zawsze będzie Julek.
Ja nie mogę się ruszać.
No bo na razie nie i teraz jest podłoga to lawa. Nie wiem dlaczego.
Oj, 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 na górę idę. Chyba.
O, to idź na górę.
Obym nie spadł.
Oj, raczej lepiej byłoby, jakbyś był dole, na dole, ale idź.
Tak? Na dole czy mam być na górze? Nie wiem.
No, no to...
Nie grałem w tą grę.
Ja też! Nie no, grałem.
No właśnie.
Dobra, nieważne. Ja nie grałem w tą grę.
O kurde, on tu celuje centralnie na nas.
Nie, on celuje wyżej.
No wyżej, no ale lepiej być chyba nie.
No skacz po prostu stąd.
Nie!
Skacz, no skacz na schody. Idź pod ziemię.
O kurde, a jest tam ziemia?
Jurek, pod No jest!
O kurde, uciekam. O kurde.
No tu jest podziemia.
Aha. Ale nie widziałem ten. O, co tu się odwaliło?
<laughs> No.
Każdy umarł. Co to było?
Widzowie, to będzie koniec w dzisiejszym. To będzie tyle na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. Pa, pa! No i oczywiście zostawcie subika i lajka.